Zakończeniu ulegają prace związane z budową toru wschodniego w ciągu ulicy Zakopiańskiej. My musimy przede wszystkim wykonać teraz przepięcie z układu rozjazdu, który umożliwiał ruch jednotorowy po odcinku, na którym obecnie jest realizowana trasa łagiewnicka, na układ dwutorowy. No i te prace będą trwały około tygodnia, dlatego od 22 do 28 wprowadzona zostanie tymczasowa komunikacja autobusowa. Od piątku komunikacja dla pasażerów komunikacji publicznej będzie przebiegała w sposób taki jak przed rozpoczęciem realizacji budowy trasy łagiewnickiej. Uruchomione zostaną na całym odcinku dwa tory tramwajowe i tu już nie będzie żadnych ograniczeń w poruszaniu się. Dążymy do tego, żeby minimalizować utrudnienia. No przede wszystkim jednym z utrudnień, które obecnie jest, a z którego mamy zamiar zejść na przełomie sierpnia i września, to jest utrudnienie ruchu na ciągu ulicy Grota Roweckiego. Tam są wykonywane w tej chwili prace związane z przebudową instalacji podziemnych. Te prace powinny się zakończyć, tak jak wspomniałem, na przełomie sierpnia i września.